Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na naszym spacerze, Power Walku. Przedstawiam Wam Różę, Różę Szafranek. Cześć, Róża.
Dzień dobry, cześć, miło tu być.
No właśnie.
Chronimy się przed gałęziami, jesteśmy w terenie, więc tak.
Atakują nas właśnie. No ale spokojnie, damy sobie radę. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że pójdziemy sobie teraz wspólnie na spacer, bo tak chodzimy codziennie o poranku. Ty tak zaczynasz sobie, Róża, tak dzień? W jaki sposób właśnie? Jaką masz rutynę tą o poranku, jeżeli możesz powiedzieć?
Ja mam taką rutynę typowo związaną z dbaniem akurat o ciało, czyli taki prysznic, który jest trochę ciepły, trochę zimny. Natomiast później wszystkie aktywności, jeśli chodzi o sport, to raczej po południu i raczej wieczorem.
Okej, fajnie. No, my traktujemy te nasze power walki jako może nie sport, a taką po prostu aktywność.
Mhm.
Spokojnie, bo tak naprawdę na spacer to każdy może sobie pozwolić. I dlatego właśnie sobie tak zaczynamy dzień. Czy możesz się przedstawić i powiedzieć, czym na co dzień się zajmujesz?
Bardzo się cieszę, że mogę tu być dzięki Mateusz, że robimy tego Power Walka razem dzisiaj. Ja się nazywam Róża Szafranek i prowadzę w tej chwili dwie organizacje. To jest HR Hints i to jest Culturivy Institute. I obydwie te firmy zajmują się wdrażaniem zmian ludzkich w organizacjach. Czyli to, co robimy, to po prostu przychodzimy do firmy i wszystkie kwestie ludzkie od strony czy rekrutacji, czy komunikacji, czy zarządzania liderami, czy wszystko to, co w obszarze ludzkim, to jest nasz temat, to jest coś, co robimy od lat i w dość sporej skali.
Super. I właśnie o tym, moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy tutaj z Różą, a tak naprawdę to bardziej posłuchamy Róży, co mądrego i ciekawego nam powie, szczególnie teraz w tym okresie, kiedy końcówka roku nadchodzi. I tak sobie pomyśleliśmy razem, bo razem wymyśliliśmy ten temat, że to jest czas podsumowań. I często też podsumowań, a może przede wszystkim w biznesie. I nie każdy jest zadowolony z tego, jak ten rok wyglądał, jak ta współpraca, szczególnie z tym managementem i osobami, które pracują w firmie, wyglądała.
Mhm.
Bardzo często są spięcia, napięcia, stresy, nie stresy. I z czego to wynika? Masz bardzo dużo obserwacji. Opowiesz nam o tym?
Opowiadam.
No to fajnie.
Oczywiście, że tak.
To poczekaj, zanim przejdziemy do tego tematu, to ja jednak muszę o dwie rzeczy Ciebie zapytać. A tak naprawdę o dwa nawyki, bo mam taki zwyczaj, że swoich gości na Power Walkach pytam o nawyki. Pierwszy taki, który masz już wypracowany u siebie, który Ci służy i który daje Ci energię, dobre samopoczucie, w ogóle taki, który bardzo sobie chwalisz. Jaki to jest nawyk?
Mhm. Ja w ogóle jestem też, myślę, że mamy bardzo wiele punktów wspólnych, bo my jesteśmy w ogóle i w firmie, i ja też osobiście jestem człowiekiem rutyn i nawyków, no bo niestety nie z wielkiego pomysłu raz wymyślonego w piękną weekendową noc, tylko niestety z powtarzalności, z nudnej, stałej robienia to samo, po prostu biorą się efekty.
O.
Dla mnie bardzo ważne jest wyłączanie się i przełączanie się w inny tryb. Czyli ja jestem akurat człowiekiem kultury, człowiekiem sztuki, ja jestem człowiekiem teatru po godzinach pracy, więc to, żeby co najmniej raz w tygodniu pójść gdzieś w takie miejsce, które mnie intelektualnie, kognitywnie rozwija, napędza i żeby móc o tym z kimś pogadać, żeby to nie było tylko takie no, wesoła komedia, tylko żeby faktycznie popatrzeć na świat z innej perspektywy.
Aha. Okej.
Mi to jest bardzo potrzebne, to jest bardzo nawyk, który lubię, bo bardzo łatwo jest, jak się pracuje z ludźmi, zwłaszcza na ich problemach, zwłaszcza jak się pracuje z przedsiębiorcami czy z HR-owcami, to bardzo widać to, że można się zapomnieć po prostu i świat staje się trudny i kłopotliwy, trzeba umieć się do tego zdystansować.
Tak.
No i trzeba być przede wszystkim mentalnie zdrowym, nie? Żeby to dobrze robić.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że o tym powiedziałaś, bo to bezpośrednio nawiązuje do, nie wiem, czy pamiętacie, moi drodzy, ale kiedyś prowadziłem Power Walk, mówiąc o trzecim miejscu.
Mhm.
Trzecie miejsce w naszym życiu, twoim, moim, twoim również, jest niesłychanie ważne i potrzebne, bo pierwszym miejscem jest dom, drugie robota, praca i dobrze mieć takie trzecie miejsce.
Mhm.
I rozumiem właśnie, że to, co przed chwilą powiedziałaś, to jest twoje trzecie miejsce, gdzie możesz nabrać tego dystansu do tych wszystkich spraw związanych z domem, z drugą, z robotą, a tu się wchłaniasz, wtaczasz w zupełnie inny świat, który zabiera twoje myśli od codzienności.
Dokładnie. Dokładnie. No ale to jest tak, jak nawet się mówi często, że albo trudno być prorokiem we własnym kraju, albo że bliższa ciału koszula. Człowiek nie jest w stanie sam siebie, swoich zachowań, swoich nawyków, swojego performance'u ocenić na bieżąco. Potrzebne jest to takie wyjście i spojrzenie na siebie raz na tydzień, raz na miesiąc, raz do roku. To jest właśnie to, co powiedziałeś. Teraz dla wielu ludzi, dla wielu liderów jest taki moment, że no, sprawdzamy, co nam się udało przez ten rok zrobić i choćby takie zatrzymanie, choćby takie podsumowanie, spojrzenie z boku jest super cenne, bo inaczej się nie zatrzymamy po prostu.
Tak. No właśnie. I to jest dobra umiejętność. Fajnie. Bardzo mi się podoba ten twój nawyk. A powiedz mi o drugim swoim nawyku, którego jeszcze u siebie nie wypracowałaś, ale może masz taki na swojej wishliście, czyli z chęcią byś go do swojego życia wprowadziła.
Oj, zdecydowanie. Ja mam taką dyskusję wieczną ze snem swoim, to znaczy przez to, że funkcjonowałam bardzo długo w dwóch strefach czasowych, czyli polskiej i amerykańskiej, nauczyłam się rzeczywiście czegoś niedobrego, czyli takiego negocjowania ze swoimi potrzebami snu.
Aha. Mhm.
Skracania czasu snu, gdzieś tam rozregulowywania tego, zwłaszcza w zeszłym roku, kiedy to co rozmawialiśmy, że robiliśmy tą premierę amerykańską książki.
Tak.
No ja mieszkałam wtedy w dwóch miejscach jednocześnie. No i to jest coś, o co walczę w tym roku. Nie udaje mi się jeszcze robić tak, żeby zawsze kłaść się spać i wstawać o tych samych porach. Niestety, więc to jest coś, co mam do zrobienia na swojej wishliście zdecydowanie.
Okej.
Według mnie wszystko zaczyna się od snu, więc trzymam mocno kciuki na to, żebyś dopracowała to u siebie, bo powiem szczerze, ja kiedy zawalam noc i właśnie gdzieś jestem z jakiegoś powodu na tych dwóch nogach, dwóch kontynentach, gór nie przenoszę.
No.
No właśnie. No dobrze, fajnie. Dzięki za tę rozgrzewkę. Myślę, że to też dla nas fajna inspiracja, co? Żeby usłyszeć od kogoś innego właśnie nad czym, co działa, a co by się przydało. No dobrze, to przejdźmy do tego tematu końcówki roku, współpracy w organizacjach, firmach. Mamy szefostwo, mamy management, dyrekcję, menadżerów, no i osoby, które działają na co dzień, wykonują poszczególne zadania. No i tak często przecież się zdarza, że to jakoś nie trybi, nie działa.
Tak się zdarza, że to nie działa zupełnie, jak to mówią czasami liderzy.
No właśnie.
HR-owcy często odpowiadają, że no dobra, ale czy dogadaliście, jak to powinno być?
Aha.
No bo to jest z jednej strony o komunikacji, ale też z drugiej strony jest bardzo dużo takich przekonań w biznesie i w ogóle jak się zarządza, czy obszarem ludzkim jako HR-owiec, czy jako przedsiębiorca organizacją, które teraz na koniec roku nam wypływają. To znaczy bardzo często mamy takie przekonanie, że jak ktoś jest dobry, na przykład jak pracownicy są dobrzy, czy mają duże doświadczenie, czy dużo im płacimy, no to nie trzeba od nich tej pracy odbierać.
Mhm.
To znaczy mówimy tak, no przecież on ma 20 lat doświadczenia, płacę mu tyle i tyle, no to przecież to nie jest dziecko. Ja nie będę go rozliczać z zadań. I tutaj wracamy do tych rutyn. No my mówimy w Culturivy i w Hintsach, że no właśnie musisz, i to nie jest o tym, żeby go kontrolować.
Tak.
To nie jest o tym, że ty musisz być micromanagerem. To jest o tym, że jeśli się na coś umawiasz, to też w ramach szacunku do drugiego człowieka i takiego uznania jego pracy po prostu umawiasz się do kiedy ktoś coś robi i odbierasz tą pracę.
Mhm. Tak.
I to, żeby budować takie rutyny organizacyjne, tak jak mamy rutyny indywidualne, tak samo organizacja ma swoje rutyny.
Mhm.
Czy to są spotkania cotygodniowe, czy to są spotkania raportowe, czy to są spotkania indywidualne, czy to są spotkania zespołu, czy całej firmy. To jest oczywiście do ustalenia na poziomie każdej organizacji, ale rzeczywiście jest to super ważne, żeby organizacja miała takie rutyny, no bo bardzo często przedsiębiorcy właśnie podsumowując sobie rok, mówią, no ja liczyłem, że z takimi ludźmi, z tak doświadczonymi, no to jak ja im dam zadanie i pójdę robić coś innego, no to przecież oni to dowiozą. No nie widziałam jeszcze, żeby bez ustaleń, bez rutyn i bez takiego regularnego sprawdzania, czy ktoś coś potrzebuje, czy ktoś faktycznie robi to, co powinien.
Tak.
I to jest ważne, nie takiego, wiesz, wchodzenia w środę w nocy i mówienia, dobra, wiem, że się umawialiśmy na poniedziałek, ale gdzie to jest? To właśnie nie chodzi o to, żeby komuś z butami wchodzić, tylko właśnie, żeby mieć tą rutynę i żeby ludzie wiedzieli, że to jest przewidywalne i to jest to, o co HR bardzo, bardzo często walczy, że musimy faktycznie uczynić pracę przewidywalną, no bo ludzie wtedy mają większe poczucie bezpieczeństwa, ale też nie tylko czują się lepiej, ale też performują lepiej. Po prostu to się wszystkim opłaca od takiej strony biznesowej, No a z drugiej strony właśnie liderzy są w stanie wiedzieć, kiedy, co, kto robi.
Tak. To co tak naprawdę działa albo nie działa? Co jest takim głównym kluczem do tego sukcesu, żeby ta współpraca, no i przede wszystkim efektywność tego działania była? Czy to jest komunikacja?
Ja bym powiedziała, że jeśli komunikacja, to powiedziałabym, że konkret jest najważniejszy.
Komunikacja w zespole?
Znaczy, bo komunikacja ogólna bardzo często wprowadza nas w taki błąd, że mówimy, no ale przecież rozmawialiśmy. No ale przecież coś tam odbyło się spotkanie.
Mhm. Tak.
Mamy bardzo dużo niestety też dowodów na to, że to, że się odbywa spotkanie i że ludzie siedzą w jednym miejscu, jeśli nie ma konkretnych ustaleń, jeśli nie ma podziału, kto co robi, do kiedy i jak będzie oceniany wynik tej pracy, to po prostu to się rozpada.
Mhm. Okej. Tak.
I dzisiaj liderzy są rozczarowani na ogromną skalę. Po pierwsze dlatego, że jest ogromna część ludzi wypalonych.
Mhm.
Niewielka część o tym wie, więc są ludzie, którzy odchodzą, zmniejszają etaty, no ale są też ludzie, którzy pracują wypaleni przecież.
Mhm.
Takich ludzi jest ogromna, ogromna większość.
Tak, bo nie mogą sobie pozwolić na to, żeby zrezygnować z pracy.
Dokładnie tak.
Tak.
Więc to, że to niezadowolenie faktycznie jest na poziomie liderów, no ale z drugiej strony oni nie potrafią tego nazwać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli mówią, nie dostałem tego, co chciałem. No i wtedy, wiesz, pada pytanie, no dobra, ale czy powiedziałeś, co chciałeś?
Możemy w tamtą stronę? Tak.
No nie, no przecież to jest oczywiste. Nie ma rzeczy oczywistych niestety, dopóki ich nie nazwiemy, nie skonkretyzujemy, nie spiszemy, no to niestety nie możemy uznać, że coś jest obowiązujące.
Tak. Aha.
Tak samo z kulturą organizacyjną.
Tak.
Kultura organizacyjna, o której wszyscy mówią, że to jest jakiś owocowy wtorek, przyjemna atmosfera, to są konkretne zachowania, których oczekujemy, to są konkretne właśnie rutyny organizacyjne, to są konkretne wartości, ale nie takie wartości, wiesz, ogólnie napisaliśmy sobie, że jesteśmy tam, nie wiem, otwarci.
Mhm.
Co to znaczy, że jesteśmy otwarci? Czyli jak przychodzi klient, to co robimy? A czego nie wolno robić?
Mhm.
Nie? Jakby jakie są ramy tego zachowania?
Czyli wręcz na przykładach, konkretnych praktykach można by było oprzeć to?
Tylko i wyłącznie na konkretnych. Tak, dokładnie tak.
Jasne.
Bo to wiesz, jakby bardzo łatwo jest ten obszar ludzki, czy jak zarządzasz, czy nawet jak rekrutujesz.
Tak. Tak.
Bardzo łatwo jest rozmyć i powiedzieć, no świetna energia, świetny vibe.
Mhm. Mhm.
A tak naprawdę okazuje się, że po prostu chodziliśmy do tej samej szkoły i mieliśmy tych samych profesorów, albo znamy tych samych ludzi i dobrze nam się gadało, ale tak naprawdę na poziomie konkretu nie wiemy, czy ktoś coś umie. Nie wiemy, czy ci ludzie to wiedzą faktycznie.
Mhm. Tak. Tak. To co, warto w takim razie to, jeżeli to już sobie chcemy pójść w tym kierunku, to rozpisać, zrobić scenki takie, nawet wewnątrz zespołu, które przygotują nas, przetrenujemy, tak jak w sporcie.
Dokładnie, dokładnie tak.
Naprawdę?
To znaczy dokładnie jak podsumowujemy rok, to zaczynamy od tego, co nam się nie udało, co poszło nie tak jak chcemy, co poszło super i szukamy wspólnych mianowników. Drugi krok, bardzo ważny, który robimy, to jest właśnie ustalenie, jak dojdziemy do tego celu. Bo to jest tak, jakbyś powiedział, wiesz, no dzisiaj jestem w takim miejscu, za 5 lat chcę wygrać jakieś zawody i nic nie zmienił.
Mhm. Tak.
I liczył, że to się wydarzy.
Tak.
Wiesz, że 90% Firm dzisiaj tak działa. Czyli stawiamy cele i nie zmieniamy dróg dojścia. Nie uruchamiamy dodatkowych kanałów, nie zatrudniamy dodatkowych osób, albo w ogóle nie modyfikujemy tych zachowań.
Z czego to wynika, że to się nie dzieje?
Czyli
No bo przecież to z logiki wynika, że tak należałoby właśnie do tego podejść. Bo co? Bo to jest za duży wysiłek, albo ludzie tego nie lubią po prostu?
problem jest z konfrontacją, czyli z tym, że żeby zmienić coś, musisz powiedzieć i nazwać dla siebie i dla innych, dlaczego coś nie działa. I to jest po prostu najzwyczajniej ogromnie przykre.
Okej. Tak.
Jak my patrzymy sobie nawet na to, jak liderzy funkcjonują, to bardzo często odpowiedź jest taka: zaczęliśmy ten proces, ale nie skończyliśmy. Zaczęliśmy to robić, ale porzuciliśmy. Albo zawsze było coś ważniejszego. My mówimy, zawsze będzie coś ważniejszego niż zarządzanie.
Tak.
Bo zawsze będzie sprzedaż do zrobienia, zawsze będzie klient, który dzwoni, zawsze tak będzie. To, żeby dotrzymać rytmu właśnie tym ustalonym rutynom, to jest istotna rzecz, ale niewiele rzeczy w tym pomaga.
Tak.
No to jest dokładnie tak, jak wiesz, z rutynami indywidualnymi.
Tak.
Tutaj jestem trochę chory, tutaj mam katar, a tutaj jest poniżej zera, to może nie pójdę na ten trening.
<clears throat> Oj tak, są różne wymówki. Właśnie, bo tak a propos wymówek, to tak mi się skojarzyło to, jak to mówiłaś o tym, że należy po nazwaniu problemów czy wyznaczeniu sobie celów przejść do już konkretów i nazwać je. I żeby powiedzieć, że musimy zrobić to i to i to. Ale to jest olbrzymi wysiłek i pewien też dyskomfort, prawda? Żeby przede wszystkim nazwać to, co dzisiaj nam nie wychodzi i znaleźć na to rozwiązanie, dokonać pewnych zmian. A zmiana energia, a zmiana wysiłek, a zmiana dyskomfort. To w takim razie, czy jest na to jakiś przepis?
Ja od takiej strony systemowej i myślenia o organizacji bardzo polecam odklejenie swoich wyników, odklejenie swojej roli szefa HR-u, szefa zespołu, szefa firmy, odklejenie od swojego ego. Czyli to nie jest o mnie, że ja jestem kiepski. To nie jest o mnie, że ja nie dam rady. To jest o tym, że ta rola w tym roku była dla mnie trudna. Może tego nie zrobiłem, może tego nie umiałem. Co mam zrobić, żeby w następnym roku to dowieść? Nie?
Czyli nastawienie na rozwój, nie to, że jesteśmy zafiksowani tutaj, tylko wręcz przyznanie się trochę, że no, tu mogę być lepszy. To nie znaczy, że mamy się ocenić negatywnie, chociaż taka krytyka też jest wskazana, chociaż to może ludzie się nie lubią tego robić.
Tak. Ale wiele osób będzie jej unikać, nie? Więc zobacz, jak dużo jest takich tak zwanych gier statusowych w organizacjach.
No właśnie.
Czyli ludzie sobie wzajemnie udowadniają, kto ma rację, zamiast działać.
Tak. Dla dobra firmy, dla dobra organizacji.
Tak. I to jest o tym, nie? Więc to, żeby rzeczywiście unieść tą dużą presję, tą dużą wagę tych swoich czy stanowisk, czy odpowiedzialności, to jest super ważne, żeby powiedzieć, to jest wyzwanie, które muszę zrobić i jeśli trochę to zmodyfikuję, jeśli będę musiał negocjować, to to nie jest o mnie, że ja jestem słaby. To jest o tym, jakie zadania muszę wykonać. Być może pewnych zadań nie umiem wykonać. Dlaczego nie umiem ich wykonać? Czyli znowu umiejętność nabierania dystansu do siebie samego.
Że ja nie umrę i nic się strasznego, dramatycznego nie stanie, po prostu dowiem się, jak dowieść cel inaczej.
Samemu można sobie to powiedzieć, ale no, stojąc przed oceną, a szczególnie oceną szefa, który na koniec końców podejmuje decyzję o promocji albo awansie, także i bonusie, to takie przyznanie się do słabości, że tak powiem, do tego, że trzeba coś zmienić, nie jest proste. Jakie masz obserwacje w takich sytuacjach? Co działa, a co nie zadziała?
I tutaj znowu wracam do tego konkretu. Czyli tutaj mamy konkretne oczekiwania na poziomie zachowań, które powinny się wydarzyć. Czyli to jest trochę tak, jak się mówi, jak się zatrudnia sprzedawców albo ludzi od biznesu, że patrzymy na wynik, ale patrzymy też na postawę. Czyli patrzymy na to, czy ktoś szuka nowych dróg, czy ktoś szuka nowych kanałów. No bo może być tak, że jest akurat słaby miesiąc, może być tak, że jest słaby kwartał i ktoś wykonał dużo działań, ale nie zamknął pewnych deali. No po prostu tak się dzieje, taka jest koniunktura. Więc to jest super ważne, żeby znowu na poziomie zachowań być super konkretnym, żeby potem, wiesz, nie osunąć się w jakiś taki ogół pod tytułem a, bo ja bym oczekiwał, żebyś ty był bardziej sympatyczny. I czasami tak jest, że ludzie tracą pracę, mówią, ale przecież cele, które były twarde, no to ja przecież dowożę.
Tak.
A ktoś mówi, no ale jesteś mało proaktywny, albo klienci się skarżą. Nie? Czyli jeśli nie mam co powiedzieć, to mówię takie rzeczy. I wtedy, jak sobie to konkretnie zdefiniujemy, czyli okej, jeśli tutaj będzie problem z tym, jeśli będzie problem z takim i takim celem, z takim i takim wynikiem, to co ja mogę zrobić na poziomie zachowania, i to jest do lidera pytanie, co ja mogę zrobić na poziomie zachowania, żebyś docenił to, że ja się bardzo staram, a na przykład koniunktura jest trudna. No bo to jest ten błąd, który bardzo często liderzy popełniają, że nie umieją ocenić, czy to człowiek nie dowozi, czy rynek się zmienił, czy jest recesja, zwłaszcza teraz przez ostatnie 2 lata, a będzie gorzej.
Tak.
Nie? To znaczy rynek jest coraz trudniejszy, recesja się pogłębia i faktycznie no, i w B2B, i w B2C sprzedaż spada. Więc rzeczywiście, jeśli mamy taki problem, że nie wiemy, co nie działa, no to musimy jak najkonkretniej nazwać poszczególne obszary, żeby się na przykład dowiedzieć, czy to człowiek nie jest w stanie w tej roli nam dowieść, czy po prostu może jakiś kanał jest zły, sposób jest zły, a może nasz produkt wymaga jakiejś modyfikacji.
Tak.
Nie, to już jest takie
Czyli rozmowa i zastanawianie się. Od razu mi się przypomniało tutaj Power Walk z Arturem Jabłońskim, który w obszarze marketingu działa.
marketingu.
Tak, i on właśnie powiedział, że u niego w takich sytuacjach bardzo dobrze działają spotkania, rozmowy 1 na 1 z pracownikami, nie w zespole, to oczywiście też odbywa się, ale 1 na 1, żeby zrozumieć, posłuchać, zwrócić uwagę na niektóre rzeczy związane z organizacją, mniej tam sprawami prywatnymi, chociaż to też ma znaczenie.
Bo bardzo często szef musi być teraz także i tym dobrym wujkiem i opiekunem, prawda, emocji zespołu. Ale jednak takie spotkania jeden na jeden, czyli lidera z członkiem zespołu, pracownikiem, mają znaczenie. Czy to także twoja obserwacja?
Wiesz co, no, to jest taka rutyna organizacyjna, wymaga trzech rodzajów spotkań. Czyli to, żeby to były spotkania indywidualne i my mówimy, że najrzadziej raz na 2 tygodnie powinno się takie spotkanie pracownika odbywać, bo to znowu nie jest o tym, że szef przychodzi i to ja teraz zrobię sobie one-on-one.
Mhm.
To musi być element rutyny, żeby znowu, tak jak sprawdzasz puls, tak jak robisz rutynę indywidualną, żeby sprawdzać, jak człowiek sobie radzi, żeby móc mu pomóc i rozwiązać jakieś problemy, albo po prostu postawić inny jakiś pomniejszy, drobny cel, no to to się powinno odbywać regularnie.
Tak. Mhm. Okej.
Druga rzecz to jest spotkanie zespołowe, czyli to, żeby ludzie mogli uczyć się wzajemnie od siebie.
Tak.
Czyli żeby faktycznie było tak, czy to jest raz na tydzień, czy to jest raz na 2 tygodnie. My bardzo lubimy spotkania tak zwane wentylowe.
O.
Czyli to, że jest frustracja wynikająca z pracy, wynikająca z pracy z klientami, jest oczywiste.
Tak.
Każdy ma taki problem.
Mhm.
Więc to, żeby można było nie nieść tego do domu, tylko po prostu ze swoim zespołem przegadać to, no bo tutaj działa...
Tak. I spuścić ciśnienie.
Tak, wentyl, dokładnie.
Stąd też nazwa wentylowe, tak? Fajne.
Czyli to jest o tym, że inni ludzie też mają takie problemy.
Aha.
Jakby wiesz, nie bycie samotnym w tym i brak takiego przekonania, kurde, no ja sobie sam nie radzę, ja nie umiem tego zrobić.
Tak.
Inni też nie mogą, to jest po prostu trudne.
Tak.
Nie? Więc żeby ten wentyl mieć i spotkania zespołowe, no i spotkania całofirmowe.
Tak.
To jest super istotne pod kątem tego, że większość pracowników dzisiaj mówi, ale ja nie rozumiem konkretnie, co my mamy osiągnąć. Ja nie rozumiem, jest jakaś wizja, misja spisana w jakimś pliku, na jakiejś ścianie powieszone, no bez sensu, w ogóle to jest nieżywe, nie?
Mhm.
Czyli znowu, co chcemy zrobić, jak to chcemy zrobić, jak codziennie to realizujemy, żeby faktycznie ludzie po prostu byli zaktualizowani. I tutaj mamy mnóstwo takich nawyków raczej odkorporacyjnych, niedobrych, czyli takich, że to jest, wiesz, robione tak na odczep się, nie?
Tak.
Na zasadzie, dobra, coś im tam powiemy i to nie ma związku.
Ale jest to zazwyczaj sama górka tylko, bez tej głębi, tak? Dobrze myślę?
Dokładnie, dokładnie. Czyli jak my nawet mówimy wprost w Culturivy, że jak macie napisać wartości, za którymi nie idą te praktyki organizacyjne, nie wdrażacie tych rutyn, nie robicie tych spotkań na poziomie zachowań, to w ogóle lepiej nie robić tych wartości.
Mhm.
Czyli wiesz, jakby lepiej zrobić praktycznie, sensownie dla ludzi, a jeśli nie macie na to czasu albo nie macie przestrzeni, to odłóżcie to.
Tak. Mhm.
Bo to jest trochę tak, jak po prostu zagranie ludziom na nosie, nie? I powiedzenie, dobra, dobra, macie tu jakąś wizję, misję tam skopiowaną z internetu, przez czat napisaną, to tam macie i się odczepcie.
Tak. Jasne.
Przecież ludzie to widzą, ludzie są dorośli, nie? Też widzą, że nie ma tutaj praktycznego zastosowania. No tak być nie może, nie?
Mhm. Jasne. Fajnie, to wiesz, Już tak podsumowując, bo ten początek traktuję dzisiejszej naszej rozmowy, a bardziej tego, co ty powiedziałaś podczas naszego Power Walka, to jest taki, wiesz, obraz generalny, co działa, co nie działa, co ten, ale na sam koniec fajnie dałaś trzy, tak naprawdę jedno w trzech punktach rozpisane, na co należy zwrócić uwagę. I rozumiem, że jak ty pracujesz z organizacjami, to dążysz do tego, żeby właśnie to w ten sposób zaszczepić, żeby zrobić te dobre rutyny, tak? Z tymi spotkaniami.
Dokładnie. Dokładnie. To jest też, tak jak doskonale wiesz ze swojej praktyki, różnica między teorią a praktyką jest w praktyce.
<laughs> Tak.
Czyli to, żeby po prostu robić te rzeczy, czyli być z tą firmą, pogadać z nimi, rzeczywiście dopilnować tych nawyków, no bo wiesz, że jak się czasami tylko powie, a potem się założy, że ludzie to zrobią, no to nie zrobią, nie?
Mhm. Tak. Tak.
I to nie dlatego, że są leniwi, tylko dlatego, że po prostu mają inne rzeczy, mają inne priorytety, mają inne cele, no więc prawdziwa zmiana się dzieje w praktyce.
Aha. Tak. I dobrym wzorze, który zazwyczaj daje lider.
To prawda.
Jak spotkaliśmy się dzisiaj rano z Różą, na chwilę musimy się zatrzymać, zanim przejdziemy na drugą stronę ulicy, bo tutaj tramwaj o numerze 5 właśnie jedzie z Nowego Portu z Oliwy do Nowego Portu. <clears throat> Dobra, możemy przejść.
A zobacz, co tu jest napisane. Świadomość ma znaczenie. Dobry kontekst.
O, właśnie, to pokażemy Wam, żeby nie było dla tych z Was, którzy oczywiście oglądają to na YouTubie, bo część Powerwalkerów i Powerwalkerek słucha nas na Spotify'u. To musicie nam uwierzyć na słowo, że na tramwaju właśnie był taki napis. I o czym ja mówiłem? Bo już wypadłem z...
Mówiliśmy o tych rutynach, mówiliśmy o praktyce, mówiliśmy o liderach.
Tak, i dobrym przykładzie. I właśnie sami się złapaliśmy na tym, że jak umówiliśmy się dzisiaj rano tutaj w Olivi Center w Starbucksie, to oboje przyszliśmy przed czasem, bo punktualność dla nas to także jest bardzo ważna wartość i myślę, że zarówno ty, jak i ja wiemy, że osoby w naszym zespole też będą punktualne, jeżeli my będziemy punktualni.
Przed czasem.
Wiecie, o co chodzi, prawda? Dawanie dobrego przykładu samemu ma kolosalne znaczenie i później się przekłada na to, co się dzieje.
Absolutnie tak.
Róża, bardzo Ci dziękuję. Jak Ci się spacerowało?
Super, wspaniale.
Prawda?
Szliśmy nawet pod górkę momentami. Miałam taką obawę, jak tam wchodziliśmy, że o nie, a jak się zasapię, zadyszę, to co? Ale było super.
Ale ty w dobrej formie jesteś, no wiesz, to co ty. Jak jeszcze...
W porównaniu z tobą to nawet, wiesz, nie, w przedbiegach odpadam.
A spokojnie, dajemy radę.
Ale bardzo dziękuję za dostosowanie tempa, także super.
No właśnie, fajnie.
Dzięki.
Ja się złapałem ostatnio na tym, że ja już nie potrafię rozmawiać siedząc, wiesz? Ja uwielbiam gadać Idąc, właśnie maszerując.
O.
Tak jak zresztą wiele osób to robi, więc tak my też to robimy na Power Walkach. Super. Bardzo dziękuję Ci. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Dzięki.
Ja jeszcze raz na pewno sobie posłucham tego, co mówiła Róża, ale już z kartką i z długopisem, bo parę fajnych rzeczy powiedziałaś, które myślę, że warto zastanowić się, czy można zastosować u siebie. Niezależnie, czy jesteście po tej stronie bycia liderem i szefem, czy może właśnie jesteście członkiem zespołu, bo myślę, że można to wykorzystać w jedną i drugą stronę.
Absolutnie, no bo i w jednym, i w drugim obszarze działa to, że nie tylko wielki pomysł, nie tylko wielki start, nawet mamy to w języku, nie? Że mówimy najtrudniej zacząć.
Tak.
No nieprawda. Najtrudniej utrzymać i rutynę, i właśnie przegrać parę razy i nie wstać na ten spacer czy na ten sport i znowu zacząć to robić, nie?
Mhm. Tak. Tak.
Ponownie, żeby utrzymać i dowieść ten nawyk.
Tak. I potrafić rozmawiać o popełnionych błędach, o tym, co można lepiej udoskonalić. I ja sam złapałem się na tym, jak ważna jest umiejętność i odporność, i gotowość na konstruktywną krytykę. Ja wręcz ją uwielbiam, bo już nie biorę tego personalnie.
Mhm. Bo to nie jest o tobie wtedy, nie? To nie jest o twoim ego, które cierpi, tylko to jest po to, żeby się czegoś nowego dowiedzieć, nauczyć.
Dokładnie. Tak. Tak. Nauczyć.
No.
Dokładnie, dokładnie. No widzicie, jak fajnie to podsumowaliśmy. Dobra, myślę, że to tyle na dzisiaj. Róża, wielkie dzięki, miłego dnia Ci życzę.
Dzięki. I wzajemnie. Trzymajcie się.
A Was, no właśnie, a Was zapraszam na nasze Power Walki codziennie. Pamiętajcie, chodzimy, maszerujemy, bo to dla zdrowia naszego, a także, żeby zainspirować się jakąś nową wiedzą. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.